Czy ty jesteś leniem i nie chcesz studiować z książki? Czy ty już uczysz się angielskiego 15 lat i nadal nie potrafisz rozmawiać? Jeżeli ty nie chcesz zapłacić wszystkie pieniądze świata na te wszystkie kursy i ćwiczenia, otworzę wam dzisiaj po prostu tajemnicę. On mi dał wtedy tak $200 i powiedział, że to jest na szczęście. Wszystko, co musicie zrobić, to po prostu musicie leżeć. Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Artem i witam was dzisiaj serdecznie na swoim kanale. Dziś będzie poważny temat na to, jak się nauczyć się angielskiego i jeżeli jesteś leniwą osobą, ale po prostu nie potrafisz nadal rozmawiać po angielsku, nawet jeżeli studiowałeś go w szkole albo na uczelni i chcesz się go nauczyć, ja dzisiaj otworzę swoją tajemnicę. Ja nie lubię się uczyć z książek, nigdy nie próbowałem tego, w sensie próbowałem, uczyłem się na szkole, ale nigdy nie mogłem się nauczyć angielskiego z tego, tak samo z językiem polskim. Także tak naprawdę, jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie tutaj do końca, zostańcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, a my teraz lecimy. Powiem od razu, że ja się uczyłem angielskiego w szkole i że ja miałem bardzo dużo wykładowców i nikt mi nie mógł po prostu pomóc. Ja wiedziałem, że ja mogę pisać, mogę coś tam czytać, mogę jakoś rozmawiać, ale to było wszystko nie to. To był taki angielski like London is the capital of Great Britain. Także w tym nie było w ogóle sensu i ja zawsze po prostu myślałem, bardzo, bardzo chcę rozmawiać po angielsku. Nigdy nie miałem na to czasu. Ja nie uwielbiam, nie lubię siedzieć w książkach. Ja po prostu nie cierpię tego, jak piszesz te ćwiczenia, piszesz pierwsze, drugie, trzecie. I ja po prostu chciałem nauczyć się angielskiego i wiedziałem, że ja potrzebuję nauczyć się angielskiego, bo będę musiał wyjechać do Stanów Zjednoczonych i najlepsza inwestycja przed tym, jak będziesz imigrować, to nauczyć się języka. Jeżeli znasz angielski, to jest 1000 razy łatwiej, jak nie znasz na przykład angielskiego, ale masz wszystkie papiery na świecie i tak naprawdę masz bardzo dużo znajomych. Bez języka po prostu jest 10 razy gorzej. Ja chciałem po prostu znaleźć ten sposób dla siebie. Jak ja, jeżeli nie mam czasu, albo jeżeli się lenię, jak ja mogę uczyć się angielskiego i tak naprawdę uczyć się angielskiego tak, żeby dla mnie to było interesujące, żeby dla mnie to było po prostu ciekawe i żeby ja po prostu mogłem, nie wiem, leżeć i uczyć się angielskiego. Więc chcę się powiedzieć, Artem, co ty zrobiłeś, jak ty się nauczyłeś tego angielskiego i jak w końcu się nauczyć angielskiego, jeżeli jesteś leniem. Więc powiem wam tak, wszystko, co musicie zrobić, to po prostu musicie leżeć. Tak. Po prostu leżeć na swojej kanapie i oglądać seriale. Nie wiem, może już 1000 razy widzieliście te filmiki, może po prostu myśleliście, masakra, jak to się można tak nauczyć się angielskiego, jeżeli po prostu obejrzysz swoje najfajniejsze, nie wiem, jakieś seriale. Z tego przecież nie ma sensu. Ale to wszystko działa. Działa to, ja mogę powiedzieć, że ja sprawdziłem to 2 razy. Ja tak się uczyłem polskiego i jak widzicie, trochę jeszcze rozmawiam nawet przy tym, że już nie mieszkam 3 lata w Polsce. Ja tak się nauczyłem angielskiego. To był jeden z moich pierwszych sposobów, który jest bardzo działający. Ja mam 2 takich sposobów, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się jaki drugi, to proszę zostać jeszcze troszkę na tym filmiku. No więc dla mnie było najfajniejsze to oglądać na moje najlepsze seriale, czyli Przyjaciele.
To był taki serial, który oglądałem po rosyjsku i ukraińsku, który oglądałem później po polsku, jak się uczyłem polskiego, i później oglądałem to wszystko po angielsku. I jak ja oglądałem to wszystko po angielsku, to mogę powiedzieć, że to jest w ogóle inny experience dla was. Żarty, te wszystkie scenki, jak oni tłumaczą z angielskiego na nasz język, to oni tak naprawdę adaptują to wszystko. A jak wy możecie oglądać ten film albo ten serial i rozumieć wszystko, to to jest w ogóle inne doświadczenie i dla was to się ogląda w takim bardziej ciekawszym poziomie i wy czujecie się bardzo dobrze od tego. Oczywiście zapytacie, jak to działa. Działa w ten sposób, że wszystko, co musicie zrobić, to po prostu znaleźć Przyjaciele, nie wiem, na HBO Max, to teraz jest tutaj w Stanach Zjednoczonych, i po prostu oglądać Przyjaciele po angielsku z angielskimi subtytrami. Czyli tak naprawdę nie musicie łączyć jakieś polskie, nie subtitry, a napisy. Polskie napisy nigdy nie działają. Jeżeli będziecie oglądać z polskimi napisami, to po prostu nic się nie zmieni, będzie wasz mózg pracował po polsku. Tak naprawdę z tego nie ma żadnego jakby sensu. Jeżeli włączycie po angielsku i będziecie mieli angielskie napisy, to wtedy jest bardzo, bardzo łatwiej wszystko zrozumieć i wy będziecie czytać i wy będziecie też słyszeć. Tak naprawdę na początku tak, możecie myśleć, że okej, ja wszystko nie, ja już oglądam jeden tydzień, ale nadal nie rozumiem. Ja bardzo lubię oglądać Przyjaciele, więc tak naprawdę kiedy ja miałem swobodną chwilę i po prostu nie chciało mi się nic robić i ja myślałem, okej, nie chce mi się nic robić, okej, przynajmniej włączę ten Przyjaciele i będę po prostu słuchał gdzieś tam dalej. Dlatego, że ja tak bardzo dużo wiedziałem, obejrzałem to po polsku, po rosyjsku, ja nie wiem ile razy, 20 razy, 30 razy. Ja już wiedziałem, o co tam chodzi i tak naprawdę kiedy oglądałem po angielsku, ale nie rozumiałem coś, co generalnie bardzo dużo nie rozumiałem. Jak dopiero zacząłem oglądać, to rozumiałem chyba z 20%. Później ja zacząłem rozumieć więcej, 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 ale ja wiedziałem, o co chodzi, więc dla mnie to było trochę łatwiej. Później oglądałem inne seriale, oglądałem inne filmy. Igrzyska Śmierć to był <laughs> też taki film, który oglądałem bardzo dużo razy, też po polsku i po angielsku później. Więc tak naprawdę im więcej ty oglądasz, tym więcej ty będziesz rozumieć. Ja nie wiem, ile razy oglądałem to po angielsku, ten serial, ale mogę wam powiedzieć, że nawet teraz ja zacząłem oglądać Przyjaciół znowu po angielsku. Ja nie wiem, chyba to już będzie piąty albo szósty raz, jak ja oglądałem wszystkie 10 sezonów. I ja mogę powiedzieć, im więcej ja oglądam, to też wynika z tego, że ja mieszkam w Stanach Zjednoczonych i ja więcej poznaję tę kulturę. I na przykład jakieś takie żarty, które nie mogłem zrozumieć na początku, albo gdzieś tam rozumiałem, były dla mnie śmieszne, ale nie do końca rozumiałem.
To teraz ja mogę właśnie bardzo dużo więcej zrozumieć i nadal tyle razy ja już oglądałem to i już możecie powiedzieć, już przecież wszystko wiesz, ale nadal za każdym razem, jak ja oglądam to od nowa, to odkrywa się dla mnie coś nowego. I tak naprawdę dla mnie to jest piękność nauki tej angielskiego z tych filmików, że wszystko, co ty musisz zrobić, to po prostu pójść do łóżka albo pójść na kanapę i włączyć swój ulubiony serial i po prostu oglądać. I nic to od ciebie nie zajmie. Proszę was nie czekać rezultaty od razu. Ja mogę powiedzieć, że pierwsze jakieś rezultaty zależy też od tego, ile oglądacie. Pierwsze rezultaty możecie zobaczyć, nie wiem, za miesiąc albo dwa. Każdy jest różny, ale dla mnie i dla moich przyjaciół, którzy tutaj mieszkają albo którzy mieszkali w Polsce, dla nich i dla mnie to jest najbardziej działający sposób i to jest taki sposób, że tak naprawdę ty nic nie robisz, myślę, że po prostu odpoczywasz, ale w tym czasie akurat się uczysz się. Ty uczysz się czytać po angielsku, ty uczysz się kulturze, ty uczysz też jak ludzie się naprawdę rozmawiają, bo tak naprawdę w szkole to nie jest tak, jak nas uczą, to nie jest tak, jak tutaj ludzie rozmawiają. To, że wy widzicie w serialach, to jest tak, jak oni rozmawiają. To jest jakiś slang. Tak naprawdę to jest prawdziwe życie, z którego możecie się nauczyć języka. Drugi bardzo, bardzo działający sposób dla mnie, jeżeli chodzi o naukę angielskiego, to jest dostać pracę w jakimś miejscu, gdzie jest potrzebny język angielski. Możecie powiedzieć, ale jak ty dostaniesz pracę, jeżeli nie znasz angielskiego? To jest realnie. Jak ja zacząłem oglądać angielski po angielsku Przyjaciele, to było, jak powiedziałem, listopad 2015 roku. Gdzieś tak w maju, w kwietniu ja poczułem się tak, że okej, jestem już na jakimś poziomie i rozumiem, co mówią, rozumiem piosenki, rozumiem, mogę czytać szybko, ale ja nadal nie do końca umiem rozmawiać. Więc ja muszę znaleźć miejsce, gdzie ja będę mógł rozmawiać po angielsku. Bo tak naprawdę praktyka, practice make it perfect. Praktyka to jest to, co wam po prostu pomoże. I ja wtedy włączyłem swój mózg i myślę, okej, gdzie ja mogę pójść, aby uczyć się angielskiego i tak naprawdę rozmawiać po angielsku. I wtedy ja znalazłem taką pracę jako właśnie sprzedawca w sklepie. To był Hard Rock Cafe in Warsaw, na Złotych Tarasach. Jeżeli ktoś jest z Warszawy, pozdrawiam serdecznie. Bardzo tęsknię i mam nadzieję, że wkrótce już odwiedzę Warszawę. Więc ja pracowałem w Hard Rock Cafe Warsaw przez rok chyba. I powiem wam tak, że chyba 90% osób, z którymi ja rozmawiałem, musiałem rozmawiać po angielsku. I tak naprawdę nie potrzebowałem jakiegoś angielskiego, nie wiem, żeby powiedzieć jakąś cenę, albo żeby wytłumaczyć, jaka to jest koszulka, albo zapytać jakiś rozmiar, ale to też zależy wszystko od was, że każda osoba, która wchodzi do was do sklepu, to dla was jest potencjalny człowiek, który będzie z wami rozmawiał po angielsku. Więc wszystko zależy od was, tak naprawdę. Zależy na to, ile jesteście otwarci. Dla mnie po prostu każda osoba to była możliwość porozmawiać po angielsku. Także ja rozmawiam z różnymi ludźmi po angielsku. Miałem bardzo fajnych sytuacji, kiedy ludzie po prostu Ja już wiedziałem, że ja wyjeżdżam do Stanów i ja rozmawiałem z dużo Amerykaninami i kiedyś na jakiś, nie wiem, koleś, albo można powiedzieć, że pan, on chyba już ma 40 lat, on mi dał wtedy tak $200 i powiedział, że to jest na szczęście. Po prostu przez to, że ja z nim rozmawiałem przez jakiś czas, rozmawiałem o Stanach, rozmawiałem o tym, o tym, o tym i tak naprawdę na początku nie mogłem tak rozmawiać, ale im więcej próbowałem, na przykład kiedyś mnie nie rozumieli, mówiłem o sobie, pytałem u nich jakieś pytania i ludzie byli naprawdę bardzo otwarci i to mi bardzo pomogło. Mogę wam powiedzieć, że to tak naprawdę była jedna z decydujących rzeczy, dlaczego ja jak przyjechałem do Stanów Zjednoczonych, już mogłem rozmawiać przynajmniej na jakimś dobrym poziomie, bo to nie był jakiś kiepski angielski, to był po prostu jakiś dobry angielski, ale nie zajebisty, nie na tyle dobry, na ile myślałem. I powiem wam tak, że pracując właśnie w Hard Rock Cafe w Warsaw, ja znalazłem kilka przyjaciół ze Stanów Zjednoczonych, którzy nadal mają ze mną kontakt. Ja na przykład mam jednego kolegę, który mieszka w Houston, ale on kiedyś przyjeżdżał do Los Angelesu i właśnie wtedy my się spotkaliśmy i później się spotkaliśmy też w Teksasie. A wszystko się to zaczęło od tego, że on po prostu wszedł i kupował koszulkę dla siebie i dla swoich znajomych w Hard Rock Cafe. Także naprawdę to jest moja druga taka rzecz, którą mogę powiedzieć, że musicie znaleźć jakąś pracę. Nie wiem, co to może być. Czy może być praca kelnera, czy to może być praca sprzedawcą. I najważniejsze, co ja wam powiem, ten strach, który siedzi u was w głowach, że okej, ale jak ja znajdę pracę, jeżeli na przykład wszystko rozumiem, ale jednak nadal nie mogę rozmawiać, to jest normalnie. Im więcej rozmawiasz, im więcej próbujesz, tym lepiej będziesz się czuł i tak naprawdę ten angielski, który też dostaniesz w pracy, jeżeli pracujesz w obsłudze klienta z ludźmi, to jest ten angielski, który jest tak naprawdę na świecie i nie musicie wiedzieć wszystko po angielsku. Nie musicie wiedzieć te wszystkie, nie wiem, czasy i tak dalej. Nie musicie wiedzieć, jak to wszystko dokładnie się pisze, future, present, perfect, continuous, future i tak dalej. To nie jest wszystko potrzebne. Naprawdę angielski jest bardzo łatwy język i jest łatwy się do nauczenia. To wszystko jest u nas w głowie i po prostu musicie się przestawić i być po prostu otwarci. Nie powiem, że wszyscy po prostu, wiecie, byli okej, ja teraz powiem ci o swoim życiu i dawaj będziesz ze mną rozmawiał po angielsku. Nie. Ale bardzo dużo osób, zwłaszcza też Amerykanów, którzy po prostu są otwarci i oni z wami porozmawiają, bo jesteście ciekawi, jesteście dla nich ciekawi, jesteście ciekawi i oni bardzo się ciekawi, jak ludzie żyją, tym bardziej Amerykanie, którzy podróżują za granicą, oni zawsze próbują poznać tych ludzi, którzy tam żyją. Także tak naprawdę musicie po prostu być otwarci i się nie bać. Także pierwsze, musicie oglądać seriale i drugie, spróbujcie znaleźć pracę albo spróbujcie znaleźć jakiś klub, gdzie będziecie mogli rozmawiać po prostu po angielsku codziennie. Jeżeli nie codziennie, albo nie wiem, przynajmniej 3-4 razy w tygodniu. Naprawdę zobaczycie po prostu zajebisty wzrost w swoim języku i już za rok, może mniej, zależy też od waszych możliwości, będziecie na krok albo na 100 kroków bliżej do tego, aby rozmawiać po angielsku i aby czuć się dobrze I wiedzieć, że jesteście, wiecie, obywatelem świata i że gdzieś nie pojedziesz, to wszędzie będziesz czuł się bezpiecznie i będziesz się czuł dobrze. I proszę bardzo, wpadaj na mój Instagram, wpadaj do mnie na YouTube kanał, obejrzyj jakieś inne filmiki, opowiadam o życiu w Stanach Zjednoczonych, opowiadam o życiu w Polsce i o swoich przygodach. Subskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę. Dziękuję, że oglądaliście mnie dzisiaj i widzimy się już w następnym filmiku. Ja się nazywam Artem, dziękuję serdecznie i życzę wam wszystkiego najlepszego. Na razie, pa!